Ale by, był pan w więzieniu w którym miejscu? W Łodzi?
Ech, smutna, poza smutna.
A, Smuta to w Łodzi.
No bo
Ciężkie to jest więzienie Smutna?
kurwa.
No ja na pewno nie.
Ona nie, ona ma mieszkanie.
Ona ma. To może go pani wpuści na noc? Nie? Nie wpuści pani kolegę?
Znaczy, yy, to jest moja dziewczyna.
Yy,
Aha.
tylko moja mama coś...
A od ilu lat pan pije? Ma pan jakieś wyroki na, na sobie?
A nie widać?
Całe tatuaże na ręku, ja pierdolę. To ile, ile pan lat był w więzieniu?
A ja nie
I tu w Łodzi?
Poza Łodzią, w Łodzi.
Daj mi to
Nie ma do...
Nie przyjdzie tu.
Ale ile? Pięć, trzy lata?
Nie. Osiem.
Ile?
Osiem.
I co?
Głupota, że mało lata.
A pana nie podniosujesz?
Ko koledzy też.
Nie.
Ale co, pan uderzył kogoś? Uderzył?
Nie. Po prostu no. Po, poszłem kradzieży same.
Proszę?
Kradzieży same.
Kradzieże? O kurwa, to też nieładnie.
No też no.
Nie było pracy?
A teraz jest?
No jakby pan, pan jakby się ogolił, poszedłby trochę pan by przetrzeźwiał, to by pan znalazł pracę.
No ja nie muszę pracy.
A pani ma pracę?
Pan?
Nie, ja mam rentę.
A, rentę.
Pan?
Chorobową.
Robione.
A to pan nic nie dostaniesz?
Ja zbieram, zbieram,
Ale pan to jest dobry człowiek, a pan tak za dobrze z oczu patrzy, że pan w więzieniu siedział.
zbieram.
Ale by, był pan w więzieniu w którym miejscu? W Łodzi?
Ech, smutna, poza smutna.
A, Smuta to w Łodzi.
No bo
Ciężkie to jest więzienie Smutna? Lekkie?
to jest tylko yy, ARESZT.
ARESZT. Ale otwarty? Był pan w celi, czy mógł pan wychodzić?
Byłem ogólnie z korpusem byłem.
Otworek był? Ale wy się kryjecie. Niby woda, a tu spirytus.
<laughs>
Oj, bandyty jesteś ta.
Ja jestem.
Ale kto tak wymyślił sprytnie?
Ja.
Tak? A jak pan ma na imię?
Mariusz.
Mariusz.
Miasta Łodzi.
Ale żeście mnie oszukali.
Co cię oszukałem?
Nie.
No myślałem, że macie wodę. A wy jesteście, kurczę.
Nie, mam, wodę mam.
Nie, no, przepraszam.
A woda też jest.
Przepraszam.
Eee, <laughs> kurwa, jesteście dobrzy.
Ma pan papieroska?
O nie palę.
Damy komu.
Kurde, to ciężko rzucić, kurwa, ten alkohol, papierosy też.
Wie pan co? Jak pan ma na imię?
Damian.
Pani Dominik. Nie, nie pani tego nie robi.
Nie, ja, ja tylko trzymam.
<laughs> Tak.
O, papieroski idą, o. A ogień macie?
No właśnie.
Proszę.
siedemdziesiąt dwa B.
Dobra.
Ja po prostu tak sobie myślę czasami, czasami, że mi jest po prostu przykro, nie?
No.
Bo to wam powinno być lepiej w życiu.
Ja ci powiem tak.
Nie. Ja mam tak.
W życiu to będzie dobrze. Jak, jak zmieni się cały rząd i wszystko.
Tak, w życiu zrobiłem.